No halo siema, wiem, że dzisiejszy temat może od razu mówić, że to przecież już było i to wielokrotnie, czy to na polskim, czy zagranicznym YouTubie. Sam taką topkę robiłem, omawiałem też siłę wszystkich członków Akatsuki z osobna. Na dodatek nagrałem dwugodzinny podcast z Eliaszem, omawiając siłę i miejsce wszystkich tych postaci, dlatego tym razem zrobimy to troszeczkę inaczej. Wszystko przedstawię w słupkowej skali mocy, omawiając poszczególne mocne strony i słabości. Do tego dorzucę dwa, trzy argumenty, dlaczego postać ma w mojej ocenie taką moc i myślę, że dzięki temu dostaniemy bardzo jasny wgląd w ich siłę. Zmieni się też to, że liczę tutaj członków, którzy byli w Akatsuki chociaż na chwilę, takich jak cała Taka, Sasuke na czele i Orochimaru. Pominiemy sobie tylko Zetsu, także zaczynajmy sobie. Na początek mamy Karin i musimy sobie przyznać kilka rzeczy, bo to, że jej umiejętność natychmiastowego healowania jest jedną z najlepszych w swoim rodzaju, to wiemy, ale oprócz tego też całkiem nieźle sobie radzi. Potrafiła wymienić kilka ciosów w taijutsu z Danzo, który jest na poziomie Kage, zna potężną technikę pieczętującą Uzumaki oraz nieźle poradziła sobie z Tobim podczas wojny. Jak na medycznego ninja opanowała nawet żywioły wody i ziemi oraz Yin i Yang. Także nie możemy powiedzieć, że jest słaba, bo prawdopodobnie radzi sobie z większością Joninów w pojedynkę. Juzo Biwa to bardzo ciekawa postać, którą mogliśmy zobaczyć w retrospekcjach Itachiego, kiedy ten dołączył do Akatsuki. Niestety i tak nie wiemy dużo. Głównym argumentem przemawiającym za jego siłą jest sama przynależność do Akatsuki i siedmiu mistrzów miecza, tego legendarnego pokolenia, oraz to, że przeżył walkę z Might Dayem, który odpalił ósmą bramę. Oczywiście ta brama nie mogła być tak mocna jak jego syna, ponieważ był on o wiele lepiej wytrenowany, ale nadal jest to potężne i jest to jakiś punkt zaczepny. Jego dużym minusem jest za to słabe ninjutsu, bo używa tylko swojego miecza, ale w tym akurat jest mistrzem. Jego natarczywe i pełne agresji ataki są jego plusem i minusem jednocześnie. Z jednej strony na kogoś, kto ma trochę wyższe battle I Q, może się to okazać śmiertelnym błędem, co pokazała nam już zresztą historia, a z drugiej to kto spodziewa się takich ataków? Bardzo niewygodny przeciwnik, przede wszystkim dla osób, które walczą z nim po raz pierwszy. Gdyby dodać mu jeszcze jakieś ninjutsu i trochę więcej rozgarniętości, to myślę, że mielibyśmy postać na porządnym Kage levelu. Suigetsu to dla mnie bez wątpienia najsilniejszy szermierz zaraz po Kisame, ale to nie walka jest w jego mocy kluczowa. Przede wszystkim dzięki swojej wodnej strukturze jest odporny na fizyczne ataki, więc przykładowo Hidan kompletnie nic by na niego nie zdziałał. Potrafi też bardzo dobrze używać żywiołu wiatru i wiadomo, wody. Jednak tutaj wielkim minusem jest ktoś używający elektryczności. W innym przypadku radzi on sobie bardzo dobrze i jest kolejnym bardzo niewygodnym przeciwnikiem. Siła Jugo to bardzo ciekawa sprawa, bo o ile nie jest on jakoś przerażająco silny w swojej podstawowej formie, to już zdolność nieznanego nam jego klanu daje mu niesamowity boost do siły i wytrzymałości. Jego agresja przypomina co najmniej podwojoną tej prezentowanej przez Hidana, za to minusem jest to, że kompletnie nad sobą nie panuje, jego wrogiem jest po prostu każdy, kogo zobaczy.
Tutaj mamy już całkiem spory przeskok siły, bo trafiamy do Konan. Złośliwi powiedzą, że dostała się do Akatsuki nie w ramach rekrutacji, a dlatego, że była przyjaciółką Nagato, ale na szczęście zdążyła nam pokazać, że sporo potrafi. Zawsze rozmawia się o jej walce z Tobim, gdzie przygotowała genialny plan, którym praktycznie pokonała zbyt pewnego siebie Tobiego. Dodatkowo potrafi korzystać z żywiołu wody, ziemi i wiatru oraz mocy Yang. I podobnie jak Saigetsu, gdy jej technika Shigihami no Mai jest aktywna, to potrafi zniwelować ataki fizyczne. Jej minusem są ataki bazujące na oleju, tak jak pokazał nam to Jiraiya, oraz techniki wodne, z którymi w jakimś stopniu też sobie radziła, pokrywając swoje kartki woskiem. Jest bardzo potężna, lecz przed sobą mamy jeszcze dziewięć kosmitów. Dziwi was ogromna moc, jaką postanowiłem dać Deidarze? Już od dłuższego czasu zastanawiałem się nad pojedynkiem jego i Sasoriego, bo prawda jest taka, że techniki Blondasa są niepoważnie silne, szczególnie te jego asy, takie jak mikroskopijne wybuchy, niemożliwe do zobaczenia, czy coś na wzór bomby nuklearnej, do tego kamikadze. Bo akurat ta technika jest zdolna zremisować walki na wiele silniejszych od siebie przeciwników, do tego dochodzi dowolność w użytku swoich bomb, robienie z nich formy przemieszczania się, albo małych szpiegujących muszek, która w każdej chwili może wybuchnąć ci obok głowy. To jest nie do pomyślenia, jak bardzo silny jest Deidara, gdy tylko nie znajduje on się w takiej otwartej walce. Uważam, że w tamtym momencie przeciwko Sasuke kompletnie bił go na głowę, ale tam dosłownie wszystko złożyło się akurat tak, aby to jeden z głównych bohaterów serii wygrał. Kto by pomyślał? Słuchając mnie tak bardzo zachwalającego Deidarę, pewnie nie dziwi was w miarę mała liczba, która dzieli ich siłę. Sasori swoją moc zawdzięcza różnorodności technik. On może stworzyć w lalce cokolwiek zapragnie i używać ich setki naraz, tworząc armię. Jest zdolny też używać Kekkei Genkai, jak na przykład żelazny piasek trzeciego Kazekage, który uznawany był za najsilniejszego w historii wioski. Jego arsenał i przede wszystkim inteligencja bojowa robiła ogromne wrażenie. Muszę też wyjaśnić tak zwany słaby punkt, bo to chyba oczywiste, że każdego słabością może być coś takiego. Jednak tu chodzi o to, że gdy już dowiemy się, jak Sasori działa, to jego serce nie jest jakoś specjalnie chronione i według mnie jest zbyt łatwo dostępne i to uznaję za jego słabość. Zgodzę się też z wami w ankiecie, którą ostatnio wypuściłem. Ta walka byłaby przede wszystkim taktyką, a tutaj Sasori i jego chłodna, doświadczona głowa ma ogromną przewagę, mimo iż sądzę, że jakoś bardzo mocno w samej mocy od siebie nie odbiegają. Jest i Orochimaru, tutaj również trzeba wyjaśnić sobie to dokładnie. Jest to Oro jeszcze sprzed czasów pierwszej serii, bo właśnie wtedy przynależał do Akatsuki. To też czasy, w których został ośmieszony przez Itachiego, pokazując mu, że dzieli ich różnica klas. Wiemy też, że obawiał się Sasoriego, który go ścigał, gdy wężyk zdradził Akatsuki, a ten nie zamierzał podejmować jakiejkolwiek walki i według mnie słusznie. Rzeczywiście próbuję mu w tej chwili umniejszyć, ale to nie dlatego, bo jest słaby, tylko dlatego, że jest tak silny i musimy lekko zdystansować jego siłę na tle pozostałych potworów. Mimo wszystko uważam go za silniejszego od Sasoriego, dzięki posiadaniu wszystkich żywiołów, potężnym arsenale technik, ogromnej żywotności, nie mylcie z nieśmiertelnością, bo tak nie jest, i brakiem słabości akurat przeciwko niemu, ponieważ jeżeli chcemy dobrze zająć się Oro, to najlepiej, aby wziął się za niego ktoś specjalizujący się w genjutsu lub po prostu Uchiha. Jeżeli mówiliśmy wcześniej o niewygodnych przeciwnikach, to on zalicza się do ich topki.
Jest jeszcze Edo Tensei i tutaj od bardzo wielu rzeczy zależy. Nie jesteśmy też pewni, czy w tamtej chwili potrafił go używać, także najzwyczajniej w świecie nie biorę tej techniki pod uwagę. Pytanie, które może wam się nasuwać, dlaczego Sasuke jest wyżej niż Orochimaru, gdy ten sam przyznał, że nie zabiłby go, gdyby Oro nie był w tak złym stanie fizycznym? To bardzo proste. Mówimy o Sasuke z Double Mangekyo Sharinganem, Amaterasu i Susano, a tamten w walce ze swoim mistrzem posiadał jedynie trzy tomoe zwykłego Sharingana. Ten skok mocy jest ogromny, jestem w stanie uznać, że gdyby walczył z chłodną głową, to jego tamtejsze walki poszłyby wiele lepiej. Chodzi o Bi, Raikage i Danzo, bo bazujemy głównie na tym. I właśnie ta niestabilność psychiczna sprawia, że jego moc jest słabo odzwierciedlana na ekranie w porównaniu do tego, co widzimy na papierze. Kakuzu, czyli paradoks całego Akatsuki, dziesiątki lat walki na śmierć i życie, wysoka inteligencja, latające potwory używające najsilniejszych technik danych żywiołów, taijutsu na najwyższym poziomie z możliwością utwardzania własnej skóry i zwiększeniem swojej siły fizycznej, kilka żyć, zabawa z Kakashim jak z dzieckiem, aż tu nagle wparowuje Naruto z klonem i nową techniką. Absurdalna scena, zaprzeczająca temu, co widzieliśmy chwilę wcześniej, omawiana przeze mnie już wiele razy, dlatego nie będę się nad tym zbytnio rozwodził. Wydaje mi się, że fabularnym problemem tej postaci było to, że pojawił się w historii bardzo wcześnie i musiał jakoś zostać pokonany. Mimo wszystko, jakkolwiek by to fabularnie się nie zgadzało, uważam, że ma siłę zdolną pokonać każdego wyżej w tym rankingu. Często widzi się pojedynki gdzieś w komentarzach na temat Kisame kontra Kakuzu. Ja powiedziałem już swoje o tym drugim, ale Kisame udowodnił w walce z Gajem, że posiada większą moc, choć niekoniecznie musi wygrać jeden na jeden. Największymi argumentami jego siły to między innymi walka z Bi, którego dosłownie zdemolował, a na końcu upozorował razem z Zetsu wcześniej już zaplanowaną śmierć. Dodatkowo jego broń odmówiła mu posłuszeństwa, co odebrało mu naprawdę sporo mocy, a na koniec jeszcze był zdolny pogrywać sobie z bramami Gaja, których siła jest bardzo niezbalansowana w tym uniwersum. Jeżeli Kisame ma wokół siebie odpowiednie warunki, to staje się jedną z najpotężniejszych postaci w organizacji. Z miejsca się przyznaję, że naprawdę mocno doceniłem Itachiego. Wszystko za sprawą jego inteligencji bojowej i arsenału, ponieważ Susano w połączeniu z lustrem i mieczem Yata daje siłą mogącą pokonać każdego wyżej i nie trzeba by było na to jakoś specjalnie wiele czasu, bo on akurat go nie ma ze względu na swoją chorobę. W sumie to po co miałby się tak męczyć, jak można użyć genjutsu palcem albo Tsukuyomi, któremu nie da się zapobiec, chyba że tak jak Sasuke, jesteś z jego linii rodu. Dodajemy do tego Amaterasu i to wszystko wydaje się niepoważne, bo patrząc na to teraz łatwo możemy się domyślić, dlaczego Itachi fabularnie taką chorobę posiadać musiał. Doceniłem jego moc, ale wątpię, aby Tobi, mimo zbliżonej sobie mocy, z nim sobie nie poradził, o czym zrobiłem już dwa filmy. Ogólną kwintesencją walki jeden na jeden jest wytrzymałość i oczywiście Itachi jest specjalistą, jeżeli chodzi o szybkie kończenie pojedynków i znajdowanie rozwiązań, ale Tobi to za to mistrz ucieczek oraz Uchiha, który ma świadomość potęgi genjutsu.
Zwracam się do niego Tobi, bo mówimy o okresie, w którym pod takim imieniem był znany. Myślę, że tutaj odpuszczę sobie wyjaśnienie, ponieważ takowe możecie znaleźć w moim filmie o skali mocy Kakashiego kontra Obito oraz siły Naruto, jak i kilku innych filmach go dotyczących. Uważam jego siłę za temat wyczerpany, także odsyłam do poprzednich filmów. Pain, czyli niewątpliwie najsilniejsza postać w Akatsuki. Rinnegan to oko dające niepoważne zdolności, a on nam pokazał to bardzo dobrze w arku, który dla wielu jest najlepszym w serii. Udało mu się zabić większość shinobi w wiosce, w tym Kakashiego, Jiraiya, sprawić, aby Tsunade była niezdolna do walki oraz zbufowanemu Naruto, który zresztą nie był sam. Pozwolił sobie na bardzo wiele w pojedynkę, jednak już na moc Kyuubiego nie wystarczyło. Ta lisia forma wyczerpała jego siły, bo to właśnie jego największa słabość, mimo tego, iż posiada krew Uzumaki, a co za tym idzie ogromne ilości czakry. Konsekwencje używania Rinnegana są ogromne i na przykład w Boruto względem Sasuke naprawdę się tego pilnują i na przykładzie tego możemy zobaczyć, do jak wysokiego stopnia Pain mógł się posunąć. Tak jak kiedyś wspomniałem, widzę jakiś scenariusz, w którym Kamui Obito daje radę Painowi, ale byłoby to naprawdę bardzo, bardzo trudne, a moc Paina jest zdecydowanie większa.